Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Ewa Usowicz, kieruję w WoltersKluwer działem serwisów informacyjnych. Odpowiadam również za serwis Prawo.pl i mam dziś świetnych gości, prawników, filozofów, obydwaj z Katedry Filozofii Prawa i Etyki Prawniczej Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pan profesor Jerzy Stelmach, szef katedry, i pan doktor Łukasz Kurek, również katedra ta sama na szczęście. Panowie, dzień dobry przede
Dzień
Dzień dobry.
wszystkim i
dobry, witamy panią redaktor i państwa.
chciałam, żebyśmy dzisiaj porozmawiali trochę o prawnikach. I jak sobie ludzie myślą o prawnikach, to kojarzą ten zawód jako taki zawód, który się posługuje szkiełkiem i okiem. Ja bym jeszcze dodała, że kodeksem do tego. Natomiast okazuje się, że to jest taki zawód, w którym jednak w jakiejś mierze również rządzi psychologia i jest ileś takich czynników jak przekonania, jak intuicja, zdrowy rozsądek, takich powiedziałabym poza twardą logiką, które grają tutaj również często dużą rolę. I krótko mówiąc, psychologia potoczna się prawnikom również przydarza. Panowie napisali taką właśnie książkę, Psychologia potoczna w myśleniu prawniczym. Niezwykle ciekawa. Skąd się w ogóle wziął pomysł na tę książkę?
Znaczy chyba dwa były źródła różne. Jedno było wspólne, bo rozmawialiśmy z Łukaszem przy jakiejś okazji, po seminarium czy przed seminarium, że może warto byłoby coś wspólnie napisać. Chyba tak było kilka lat temu.
Tak.
A drugi mój osobisty powód, już bez udziału tutaj Łukasza, był taki, że kiedyś rozmawiałem z księdzem profesorem Hellerem po jakimś spotkaniu wspólnym autorskim i właśnie on tam wypowiadał się na temat no jakby tej, no jakby znaczenia, afirmował tego, jakby afirmował poznanie naukowe jako to, które jest jedyne w zasadzie w dyskursie naszym poznawczym dopuszczalne. I ja wtedy bez jakiejś polemiki tylko zauważyłem, że wprawdzie poznanie naukowe jest absolutnie fundamentalne, tylko że prawie nigdy się nim nie posługujemy i że my jesteśmy cały czas, funkcjonujemy jednak jako ludzie, również jako podmioty poznające i nawet jako uczeni funkcjonujemy w potoczności.
Ale to nie jest tak, że panowie napisali tę książkę dlatego, że się we wszystkim panowie zgadzają, prawda? W czym się panowie zgadzają, a w czym nie?
Tak, zgadzamy się na pewno co do tego, że ta psychologia potoczna w myśleniu prawniczym jest obecna i ważna. To znaczy bez niej byłoby nam trudno zrozumieć zachowanie drugiego człowieka, a zrozumienie tego zachowania od czasu do czasu dla prawnika jest istotne. Dajmy na to, kiedy zastanawia się nad tym, czy strona procesu coś wiedziała, z czegoś zdawała sobie sprawę albo mogła sobie zdawać sprawę i tak dalej. I też doszliśmy do wniosku, że jest to temat, który warto, powiedzmy, z naukowego punktu widzenia również rozważyć. To znaczy tutaj zaczynają się pewne różnice, ponieważ z takiego, powiedzmy, bardziej z perspektywy nauk doświadczalnych, empirycznych, no i ja spróbowałem potraktować ten temat z wielu powodów, o których może za chwilę, natomiast tutaj pojawił się pierwszy moment, kiedy zgadzać się przestaliśmy z profesorem, ponieważ on jest wielce sceptyczny względem, powiedzmy, tego, czy można coś interesującego powiedzieć z takiej czysto naukowej perspektywy o psychologii potocznej. Czyli podsumowując, obaj uważamy, że to jest zupełnie konieczna, powiedzmy, umiejętność, bo ona jest po prostu potrzebna nie tylko w myśleniu prawniczym, ale w ogóle jest całkiem zasadnicza, ale jeden z poważniejszych sporów dotyczył tego, czy te badania naukowe dotyczące psychologii potocznej faktycznie coś interesującego, coś nowego nam oni są w stanie powiedzieć.
A porozmawiajmy sobie chwilę o tych różnych czynnikach pozalogicznych. I jak panowie sądzą, czy prawnik powinien mieć intuicję?
Ja myślę, że tak. Prawnik ma jakiś rodzaj intuicji, ma każdy z nas. To jest kwestia jakby stopnia chyba rozwoju pewnych zdolności poznawczych. To i prawnik też, no, w szczególności dobry prawnik powinien mieć tą intuicję. Ktoś inny powie instynkt, ktoś inny powie przedrozumienie, ktoś inny powie chęć, ktoś inny powie insight, ale to jest to samo, jakiś rodzaj przedwiedzy, pewnej zdolności do bezpośredniego poznawania. Ale to nie tylko prawnik, prawnik również oczywiście. Prawnik się na czymś innym skupia. Bo przecież normalny prawnik nie posiada wiedzy na wszystkie te obszary, czy te trudne przypadki, które rozwiązuje. On rozpoczyna od czystej intuicji zwykle. No, czy jak to woli, ma instynkt bardziej rozumiany empirycznie, pewne uprzednie jakby doświadczenie. No my po prostu od tego zaczynamy. I mnie dlatego, przynajmniej ja mógłbym powiedzieć, może nie każdy prawnik by się zawodowy, tym razem mówię o prawnikach praktykach, o wykonujących te zawody, bo papier wszystko zniesie, no ale my przecież bardzo często zaczynamy, przynajmniej ja zaczynam od pewnej, mam intuicję albo nie mam, czasami jakoś się nie tworzy, nie buduje mi się Projekt rozwiązania pewnego trudnego przypadku.
<laughs> Niestety.
Nie mogę go znaleźć. A czasami mi się otwiera od razu i jeszcze nie sprawdzałem przepisów prawnych, orzecznictwa. Ja po prostu mam pewną projekcję, tak jak my wszyscy mamy, prawda? W różnych sytuacjach życiowych, nie tylko prawniczych, że my mamy pewne swoje, ja bym powiedział, intuicyjne przeświadczenie, że to tak by powinno, czy tak mogłoby wyglądać. A dopiero później zaczynamy sprawdzać, no już na poziomie takiej wiedzy, powiedziałbym, eksperckiej, czyli sprawdzałbym przepisy, to co robi prawnik już dokładnie. Sprawdza tą podstawę prawną, szuka jej i sprawdza i próbuje wskazać, albo po prostu gdzieś jeszcze dokonuje analizy orzecznictwa, szukając tam podpowiedzi. Ale intuicja, jakby ją nie zdefiniować, bo można na różne sposoby, odgrywa według mnie absolutnie kluczową rolę, zwłaszcza, no, mówimy o poznaniu prawniczym, bo trochę w tej przestrzeni się znajdujemy teraz.
Czasami się mówi o intuicji prawniczej, czasami mówi się o instynkcie prawniczym. Czy tu jest jakaś różnica, czy można to traktować wymiennie?
Myślę, że można spróbować potraktować to odmiennie. Otóż pełna zgoda, że intuicja prawnicza no, musi być, prawnik bez niej nie może pracować, ale to nie jest jakby specjalnie odkrywcze, ponieważ intuicja człowiekowi, który wykonuje każdy zawód, jest potrzebna. To jest po prostu coś, co jest, można powiedzieć, takim magazynem naszej wiedzy, naszego doświadczenia. To jest po prostu, innymi słowy, takie korzystanie z tego, co wiemy i to w każdym zawodzie istnieje i każdy z nas ma jakieś, powiedzmy, intuicje. Intuicje prawnicze charakteryzują się tym, że prawnicy w związku z tym, że mają, powiedzmy, jakieś wykształcenie w tym kierunku, oni mają lepszą intuicję prawniczą, ponieważ wiedzą o tym, jakie, dajmy na to, regulacje należy zastosować, żeby rozwiązać jakiś problem prawny. Natomiast jeśli zestawić z instynktem, to powiedziałbym, zaproponowałbym coś takiego, że nikt nie ma instynktu prawniczego, jeśli byśmy go zrozumieli jako coś, co jest, powiedzmy, umiejętnością wrodzoną.
No właśnie.
Ponieważ instynkt, jeśli by tak potraktować czysto słownikowo, no to chyba można by powiedzieć, że to jest jakaś umiejętność, która jest wrodzona.
Biologicznie nam się kojarzy, prawda?
No właśnie, czyli coś, co nie jest wyuczone.
Mhm.
Jeśli byśmy uznali, że intuicja to jest coś, co jest magazynem naszych doświadczeń, no to wtedy mamy taką różnicę pomiędzy instynktem a intuicją, że intuicja jest jakby przeciwieństwem. Jest oczywiście, może niekiedy nam się wydawać, tak znowu bym zaproponował, że ktoś może mieć instynkt prawniczy, jeśli ma bardzo dobrą intuicję prawniczą.
Mhm.
Czy wtedy się wydaje, że on jakby w sposób wrodzony, czy taki naprawdę wyjątkowy jest w stanie zrozumieć, czy szybko dojrzeć rozstrzygnięcie jakiegoś bardzo skomplikowanego problemu, ale powiedziałbym po prostu, że to też jest intuicja, tylko ona działa może lepiej niż inne intuicje i sprawia wrażenie instynktu. Ale w takim, powiedziałbym, bardziej podstawowym sensie to instynkty to są raczej takie, bym powiedział, bardziej cielesne, powiedzmy. Jakieś sprawy związane na przykład z tym, że ktoś jest spragniony, czy chce mu się jeść. Natomiast trudno po prostu z tej perspektywy mówić o instynkcie prawniczym.
A wyobraźnia się do czegoś przydaje prawnikom, czy nie?
A propos wyobraźni, no i też coś, bez czego nie możemy się ruszyć, ale to znowu nie jest specjalnie odkrywcze, bo to w każdym jakby w dziedzinie, gdzie jest jakiś bardziej skomplikowany problem do rozwiązania, wyobraźnia jest potrzebna, ponieważ po prostu czasem intuicja nie wystarczy.
Tak?
Czasem to, z czym już mieliśmy do czynienia, to doświadczenie, prawda, nie wystarczy. Na przykład mamy skonfliktowane intuicje. Mamy naprawdę duży problem, mamy na przykład dwie całkiem niezgodne ze sobą decyzje, całkiem ze sobą sprzeczne, wydają nam się intuicyjnie możliwe do uzasadnienia. Ciężko. I wtedy właśnie trzeba, powiedzmy, się na chwilę zatrzymać, no i ruszyć wyobraźnię.
Mhm.
I odwołując się do przykładu, jeśli można, otóż mamy chociażby taki świeży przykład jeszcze z zeszłego roku, który dotyczy ochrony dóbr osobistych w Polsce.
Proszę.
Był proces, który dotyczył serialu Nasze Matki, Nasi Ojcowie produkcji niemieckiej, który to serial, jak wiele osób uznało, naruszył dobra osobiste. I ponieważ na przykład, dajmy na to, żołnierze Armii Krajowej byli przedstawieni jako antysemici. No i problem polegał na tym, między innymi dyskusja prawnicza, zanim ten proces się zaczął, dotyczyła tego, kto ma legitymację bierną w tym procesie w ogóle. Czyli czy na przykład to tylko ci żołnierze Armii Krajowej, którzy żyją, czy w ogóle wszyscy Polacy. I to był właśnie taki moment, kiedy intuicja prawnicza przestaje działać, ponieważ w tym katalogu dóbr osobistych, który mieliśmy do tej pory, przed tym procesem, nie było niczego, co by nam pozwalało rozstrzygnąć ten problem. Teraz już mamy, teraz takim dobrem osobistym, całkiem nowym jest właśnie poczucie tożsamości narodowej i na tej podstawie możemy... I to jest jakby już coś, co jest w intuicji prawniczej dzisiaj, to znaczy już ci, którzy teraz pracują, rozstrzygają jako prawnicy, już nie muszą główkować, czy jest coś takiego, odnoszą się, to już jest w ich doświadczeniu. No ale jakby ci sędziowie Sądu Apelacyjnego w Krakowie, którzy stali przed rozstrzygnięciem tego, wydanie prawomocnego wyroku, no to dla nich to właśnie był moment, kiedy musieli ruszyć swoją wyobraźnię.
Z tą wyobraźnią jest tak, że to naprawdę jest tak, że prawnicy sobie wyłącznie wyobrażają rzeczy nieistniejące. Dlaczego? Dlatego, że my żyjemy w świecie powinności, która z realnym światem nie ma nic wspólnego. Wobec tego my możemy przypisać odpowiedzialność Pegazowi czy jednorożcowi, to nam kompletnie nie przeszkadza.
A nawet pomaga.
Wobec tego, no, a druga rzecz, to wyobrażenie jako zdolność do pewnych symulacji mentalnych, no to wszyscy sobie coś wyobrażają i to coś, co niekoniecznie istnieje. Jest 5 różnych prawników, 5 różnych rozwiązań i wszyscy mówią, że mają rację, prawda? My żyjemy w świecie całkowitej fikcji, tyle że ta fikcja jest normatywna i ona jest dopuszczalna. My się na to godzimy. Ta robota jest dlatego bardzo interesująca, że my się wyobracamy w nierzeczywistości. Po prostu. Dlatego nigdy nie chciałem być biologiem, bo mi się wydaje to śmiertelnie nudne. Po prostu.
Panie profesorze, to jak wspomniał Pan o racjach, to kiedy prawnicy w takim razie bazują na przekonaniach?
A to pan profesor,
Bo oni jak są przekonani, to no są przekonani, że mają rację właśnie.
doktor Kurek napisał książkę Dualizm przekonań, tak? Dobrze.
Zgadza się.
I wobec tego ja bym nie śmiał odpowiadać na to.
Panie doktorze, kiedy te przekonania najbardziej grają pierwsze skrzypce?
One znowu, to jest coś zupełnie jakby, można powiedzieć, takiego nie, być może nie rzucającego na kolana, ponieważ zawsze. Przekonania to są po prostu nasze, to co uznajemy za prawdę. To są nasze takie, powiedzmy, poglądy, takie, które jakby szczególnie silnie żywymi, coś, do czego jesteśmy przywiązani, coś, co uważamy, że po prostu odzwierciedla rzeczywistość. To może być taka rzeczywistość całkiem faktyczna, jak to, że dajmy na to tutaj siedzę sobie teraz i rozmawiamy, ale też właśnie rzeczywistość normatywna dotycząca przepisów. Ciekawy problem z przekonaniami prawniczymi pojawia się wtedy, że no właśnie ich siła, ich waga różni się od innych osób. To znaczy możemy mieć kilku bardzo, wydaje nam się, dobrych prawników, którzy w odniesieniu do tego samego przepisu, czy też interpretacji tego przepisu będą mieli różne przekonania, czy ona jest dobra, I to na przykład rzecz pokazuje to, do czego nawiązywał pan profesor, że to jest taki świat, który tak naprawdę w gruncie, w znacznej mierze istnieje w naszych umysłach tylko prawo, ponieważ no, niewiele osób powątpiewałoby, chyba że mamy do czynienia z jakimś filozofem, że tutaj właśnie sobie siedzimy i rozmawiamy. Natomiast gdy idzie o interpretację powiedzmy różnych właśnie przepisów prawnych, spory są no, daleko idące.
Prawnicy uwielbiają przekonywać do swojej racji, prawda?
Ale to jest mieć przekonania, przekonywać, to jest troszeczkę, pani redaktor, coś innego.
Tak, oczywiście, ale przejdźmy.
Dlatego, że proszę zwrócić uwagę, że ja w ogóle mnie przekonania nie interesują, cudze ani moje, ja chcę wygrać spór.
Mhm. Mhm.
Do prawnika się idzie po to, żeby wygrać, a nie po to, żeby poznać jego przekonania. Czy on jest o czymś przekonany, czy nie, za to mu płacę, żeby wygrywał. Prawda? Mnie przekonania lekarza też nie interesują. Interesuje mnie, żeby mnie wyleczył. I wobec tego, a z kolei przekonywanie jako metoda
Przejdźmy właśnie do tego.
właśnie wygrywania sporu, ja bym nawet powiedział erystycznie, za wszelką cenę. Tego się ode mnie oczekuje, ja też tego chcę.
Właśnie o to chciałam zapytać, jakich metod używają prawnicy, jeżeli chcą przekonać do własnej racji? Takich metod, powiedzmy, poza wiedzą czystą.
Znaczy wiedza czysta się tu w ogóle nie przydaje, ona zawsze jak się <laughs> pojawia, to szkodzi. No może poza prawem karnym.
No ładnie.
Boże, uchowaj wiedzę jeszcze do tego wszystkiego.
Koniec świata.
Ale nie my żyjemy w świecie normatywnym. Pani zechciała się <laughs> zgodzić wcześniej, prawda? W świecie fikcji normatywnej. Więc jaka wiedza? Tu wiedza nie znajduje żadnego zastosowania. I no właśnie perswazja. I chodzi o to, żeby ludzi rzeczywiście, nie o przekonania chodzi, ale żeby przekonać, wyperswadować ludziom, namówić ich na moje rozstrzygnięcie. Mówiąc tak zupełnie serio. Zresztą cały czas mówię serio, ale o to chodzi prawnikowi. Jeżeli ktoś mówi, że on to oparł na żelaznych jakichś, prawda, tutaj swoich teoriach czy wiedzy o charakterze faktycznym, no to wikłamy się w spór, który ma 2,5 tysiąca lat nierozwiązany. Nie ma przejścia między bytem i powinnością. Jak wchodzę na teren właśnie tej, żebym powiedział, perswazji normatywnej, ja chcę namówić mojego oponenta do przyjęcia pewnego rozwiązania, uczciwie stosując reguły moralne, niczego nie ukrywając, nie fałszując dowodów, nie wiem, Ale ja chcę wykorzystać coś, co nie podlega wartościowaniu prawda-fałsz. To w ogóle prawda-fałsz nie ma tu kompletnie żadnego znaczenia.
Czyli mamy perswazję, mamy często retorykę, prawda, na bardzo wysokim poziomie.
To jest to samo. To jest element perswazji.
Co jeszcze mamy? W jaki sposób jeszcze prawnicy usiłują przekonać?
No jest czysta argumentacja, to jest cały zbiór heurystyk takich, bym powiedział, które nam pomagają, łącznie z logiką prawniczą, która nie jest żadną logiką. O, tu się ucieszy część prawników. Na pewno bardzo, ale oni i tak książek nie kupują, więc...
Czy nie ma logiki prawniczej, jest po prostu logika.
Nie, no jest logika właśnie prawnicza rozumiana jako heurystyka. Jest logika, to co pani sądzi, ja też, czyli logika, chodzi o to, że każde z rozumowań prawniczych jest po prostu podważalne. Proste. No proste, jak drut. No jeżeli ktoś, na szczęście dla mnie, na szczęście, to kocham, dlatego że mam tą ekstra wolność.
W sumie na szczęście.
Ja nie chcę żadnych teorii naukowych, a na cóż mi one? Żeby mnie krępowały? No co? Gdzie? To jakby opowiadać, no nie wiem, o teorii mnogości na pierwszej randce. No to się i tak nie uda, no po prostu. I dlatego ja tak uważam, no ta logikę my używamy, tak zwaną logikę, tą logikę prawniczą, ona jest bardzo przydatna, no ale każda z tych reguł tej logiki jestem w stanie podważyć. Nie ja, każdy inteligentny podważyć, więc to nie jest logika, jeżeli jest podważalna. Zbiór heurystyk, takich zdroworozsądkowych, no jak ja próbuję coś naprawić, nie? Czy coś zrobić, to ja sobie buduję jakąś tam coś, jakiś projekt mojego postępowania, buduję sobie pełną heurystykę, ale wcale sam siebie chcę przekonać, można powiedzieć, że to się może udać. Że ktoś mnie może polubić mimo wszystko na przykład.
Nawiązując do logiki chociażby, no to pełna zgoda z tym, że jeśli byśmy tak bardzo, bardzo ściśle definicyjnie podeszli do tego słowa, no to jasne, nie ma w prawie logiki formalnej, no ale jeśli byśmy logikę tak luźniej trochę rozumieli, jako powiedzmy jakąś dyscyplinę, która zajmuje się regułami dobrego myślenia, jasnego, konkretnego, takiego regułami rozumowania, które są dobre, niekoniecznie niezawodne, to dobre, no to jak najbardziej możemy mówić, że są jakieś powiedzmy narzędzia logiczne dostępne dla prawników, jak chociażby przeróżne argumenty prawnicze, takie właśnie specyficznie prawnicze związane z wykładnią prawa.
A czy prawnik może manipulować albo mijać się z prawdą, jeżeli miałoby to mieć zastosowanie do jakiegoś dobrego czy wyższego celu?
Czy to jest dopuszczalne Panu zdaniem?
Kiedyś pani nawet współprowadziła takie spotkanie, to był wieczór prawniczy i pani zadała inne pytanie, ale ja pamiętam, przyzwoity człowiek tu domyślnie z góry pani nie zakładała, że o mnie chodzi, może napisać książkę o manipulacji, prawda? A ja ją napisałem. Natomiast ja rzeczywiście w tamtej książce, i to jest ciekawa rzecz, ja uważam, że są sytuacje dopuszczalnej manipulacji, mimo że generalnie mówię, że z etycznego, bo mnie tu reguły poprawnego myślenia kompletnie nie obchodzą, ale pewne reguły etyczne, które nas ograniczają, tak. Ale są takie sytuacje, w których ja uważam, że mam prawo do jak gdyby manipulacji. Ja tam wymieniam w przypisie w tej książeczce o manipulacji, wymieniam co najmniej dwie takie sytuacje. Pierwsze to jest właśnie wtedy, kiedy, i te przykłady my chyba potwierdzamy, Łukasz lepiej, bo ma małe dzieci, a moja córka jest już dorosłą osobą, ale rodzice manipulują dla wyższego celu dziećmi, żeby ich na przykład uchronić od jakichś niebezpieczeństw, narkotyków czy jakichś innych tych. I oni dokonują świadomych zabiegów manipulacyjnych, odwodząc. I druga taka sytuacja to jest, czyli wyższego celu etycznego. A druga jest, to jest ta tak zwana retorsja manipulacyjna. Czy ja mam, ale to jest pytanie otwarte, ja nie znam odpowiedzi, ale dla nas, każdy z nas mógłby tu się zadać, jeżeli ktoś mną manipuluje, czy ja mu mam prawo odpłacić pięknym za nadobnym? Żyjemy w pewnym sytuacji politycznej chociażby. Proszę zobaczyć, jak my jesteśmy skazani na pozycji przegranej, dlatego że próbujemy racjonalną argumentację użyć do manipulacji. I się nie udaje. A może odpowiedzieć no, pięknym za nadobne, tym samym. Ja uważam, że wtedy, jeżeli ktoś zachowuje się na przykład w procesie negocjacji prawniczych, uczciwej, normalnej, standardowej, według prostych reguł, tych perswazyjnych, opartych na pewnych etycznych zasadach słuszności, zaczyna manipulować, czy ja mam prawo odpowiedzieć mu tym samym? Ja bym dzisiaj odpowiedział, że tak.
Panowie, na koniec, gdyby mieli panowie w krótkich żołnierskich słowach powiedzieć naszym widzom, do czego może się przydać psychologia potoczna, to co by panowie powiedzieli?
Łukasz, bardzo cię proszę.
Psychologia potoczna w myśleniu prawniczym dla prawników przydaje się wtedy za każdym razem, kiedy w swojej pracy muszą zinterpretować zachowanie człowieka.
Tak.
Za każdym razem, kiedy, dajmy na to, jak wspominaliśmy, w procesie pojawia się kwestia tego, co ktoś mógłby pomyśleć, co pomyślał, czy też kiedy zastanawiamy się, jak sędzia rozstrzygając zastanawia się, jak ktoś zachowa się w przyszłości, wyrokując, zastanawiając się, jaki powinien być wymiar kary w danej sytuacji, czy ten człowiek Sprawia wrażenie, że będzie tak zachowywał się w przyszłości, na przykład, prawda? Za każdym razem, krótko mówiąc, kiedy musimy no właśnie przypisać komuś jakąś myśl, czy jakakolwiek by to była treść umysłowa, czy to będzie zamiar, czy to będzie wiedza, czy to będzie emocja, czy to będzie jakieś przekonanie, motywacja, prawda? Wtedy właśnie prawnicy sięgają do psychologii potocznej.
Warto czasem wyjść z siebie, jak to się mówi, i popatrzeć trochę z boku, prawda? Co nie wszyscy dopuszczają.
A ja też chciał coś powiedzieć o tej książce. Chciałem podziękować Kluwerowi, dlatego że Kluwer wydał przepiękną książkę, proszę Państwa. Ona jest po prostu przepięknie wydana.
I zilustrowana również.
Znakomicie opracowana i znakomicie wydana książka. To jest naprawdę, nie wiem, czy jedyna jej wartość, ale
Nie, potwierdzam, że nie.
że ja zakładam, że no jednak no można to bez wstydu mieć na półce. Ja coraz częściej z powodu wieku kupuję książki już tylko dla okładek, bo mi się nie chce czytać. I wobec tego, choćby z tego powodu, a psychologia potoczna, no moje przesłanie jest mocniejsze, chyba się Łukasz zgodzi, od jego przesłania, no my po prostu żyjemy w potoczności. I ta książka jest dla prawników, ale ta książka jest filozoficznie dla każdego. Moja teza jest taka, bez potoczności my nie jesteśmy w stanie przeżyć między toaletą a śniadaniem. Po prostu, bez sięgnięcia po pewnych narzędzi. I to chyba tyle.
Bardzo serdecznie Panom dziękuję, a Państwa zachęcam do przeczytania Psychologii potocznej w myśleniu prawniczym. Mam nadzieję, że spotkamy się również na tegorocznych targach książki i z Państwem, i z Panami.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.